Witajcie kochani. Zobaczymy sobie runę na tydzień, ale dla poszczególnych znaków zodiaku. Czyli zobaczymy sobie, jaka runa dla barana na ten tydzień. Barany będą pod dobrą opieką. Cokolwiek chcecie tutaj zrealizować, jak najbardziej możecie. Wszystko, co sobie zaplanujecie, będzie możliwe, zwłaszcza że będziecie mieli tutaj sporą opiekę z góry. To też tak, że po prostu wszelkie wasze działania będą tutaj zaopiekowane i powiedziałabym, że będą stawali na waszej drodze ludzie, osoby, które będą pomagały wam tutaj zrealizować wasze plany. Piękna runa. Korzystajcie z runy ALGIZ, gdziekolwiek idziecie, potrzebujecie ochrony, potrzebujecie tutaj jakiegoś zabezpieczenia, to możecie tutaj śmiało z tego korzystać. Także piękna runa, cudowny tydzień, wszystko, co sobie zamierzycie, powinno się tutaj Wam udać. Otwórzcie się na współpracę z energiami wyższymi, z istotami, które tutaj przyszłyby Wam pomóc, wesprzeć, więc współpraca też jak najbardziej wskazana. Dziękuję, baranki. Byki. Co dla byka na ten tydzień? Sowillo, byki pójdą do przodu, a powinny przynajmniej pójść. To, co może Was tutaj cechować w tym tygodniu, to troszeczkę brak pewności siebie, ponieważ wypadła nam odwrócona Sowillo. A mimo wszystko jakby to też zawsze daje no, jakąś informację. Powiedziałabym, że jest to moment, w którym możecie zacząć realizować swoje plany, zacząć upominać się o swoje. Tydzień sukcesu, tydzień powodzenia, tydzień ruszenia do przodu. Tutaj też sprzyjać będą Wam mężczyźni, więc jeżeli będziecie potrzebowali jakiejś rady, to skorzystajcie tutaj z męskich podpowiedzi. Ale to może naprawdę być tydzień, w którym dokonacie wielu rzeczy i wszystko Wam się będzie udawało, pod warunkiem, że Wy sami nie będziecie w siebie wątpić. Bliźnięta. Co dla bliźniąt? Bliźnięta na ten tydzień. ANSUZ. Czego Wy się boicie powiedzieć? Czemu Wy nie rozmawiacie? Czemu nie mówicie to, czego Was boli? Dlaczego tutaj jest jakieś ciągłe ograniczanie w tym, co macie do powiedzenia, chcecie powiedzieć? Tutaj moim zdaniem wszelkiego rodzaju komunikacje, wszelkie sprawy urzędowe, wszelkie sprawy tutaj, które wymagają komunikowania się, rozmowy z innymi będą istotne. W ogóle wiadomości, przekazywanie wiedzy, korzystanie z tego, Korzystanie z informacji będzie kluczowym dla Was, więc otwórzcie się, bliźnięta, Wy macie dar też mówienia, pięknie opowiadacie, zacznijcie mówić, pisać, mówić, opowiadać, rozmawiać, sięgać po wiedzę, naukę, bo to też jest ANSUZ. Korzystać z wiedzy, która też jest, powiedziałabym, ukryta w waszych tutaj, w waszej podświadomości, albo która może do was przyjść z przestrzeni niewerbalnej. Też bym tutaj otworzyła się na to i pozwoliła, żeby to do was spływało. Pamiętajcie, że to jest runa samego Odyna, a on był bardem. Potrafił słuchać, ale potrafił też pięknie mówić. Rak. Co dla raka na ten tydzień? Raczki. Isa. Uważajcie na wszelkiego rodzaju przeziębienia. Może to jest czas, żeby ruszyć. Coś was tutaj przyblokowało, coś was tutaj przymroziło. Coś tutaj jakby moim zdaniem może sprawić, że poczujecie, że gdzieś utknęliście. Ale tak naprawdę weźcie pod uwagę, że to jest tylko wasza... Czekajcie, bo samej mi się zrobiło zimno, aż muszę ubrać tutaj sweter. Powiedziałabym, że tu jest to czas, kiedy wy możecie przełamywać te blokady, te lody. Te blokady, o których wy tutaj myślicie, że one są, dla mnie pokazane jest, że one są przede wszystkim w was. Więc to będzie troszeczkę też taki tydzień dla was, żebyście pomyśleli o tym, co tak naprawdę się dzieje, co tak naprawdę tutaj jakby was blokuje, co sprawia, że nie potraficie ruszyć do przodu, bo moim zdaniem to jest w dużej mierze w was. Natomiast to jest też taka informacja, żebyście nie podejmowali decyzji pochopnie. Zastanówcie się nad czymś, skupcie się nad czymś, opracujcie jakiś plan, działajcie według tego planu, bo Iso właśnie tak zawsze mówi, że to jest czas teraz na to, żeby planować przyszłość, tak? Żeby opracować plan. I to jest też dla was taka informacja. Także ja wam życzę powodzenia i trzymam za was kciuki. Lew. Co dla lwa na ten tydzień? Oj, lwy będą sprzątać. Zmiany, zmiany, zmiany. Dobra, zobaczmy sobie, bo do Hagali ja zawsze dobieram. Co ta Hagal oznacza dla lwa?
Super. To są zmiany, od których wy uciekaliście. Mogą przyjść takie zmiany, które wy tutaj odwlekaliście. Tu już jest od losu, tu już jest jakby za długo to trwało, trzeba tego dokonać. To jest trochę zmiana świadomości, bym powiedziała w dużej mierze. Przełamanie jakichś blokad, wyjście z czegoś, wyjście z ograniczeń, ze swoich ograniczeń, z braku poczucia własnej wartości. To jest też takie pozwalam sobie na te zmiany i niech te zmiany dzieją się w imię mojego najwyższego dobra. Poproście o to HAGAL, by usunęła z waszej drogi wszelkie przeszkody, które stoją wam na drodze do szczęścia, powodzenia, radości, sukcesu. Tak? Możecie w ten sposób poprosić HAGAL, żeby ona tak zadziałała. Koniec wykorzystywania. Koniec dawania się wykorzystywać. Wy jesteście lwy. Gdzie tutaj jest wasze poczucie pewności siebie? Coś ci się pogubiło, potraciło. Więc jakby przychodzi HAGAL, żeby wam o tym przypomnieć. Przypomnieć wam o tym, co możecie tutaj uzyskać, że potrzebna jest nowa energia. Czegoś trzeba się pozbyć. Może to będzie też taki tydzień, w którym wy, kochane lwy, będziecie robić porządki, będziecie pozbywać się tego, co wam nie służy, będziecie robić porządki w domu. Może w energetyce, tak jak ja na przykład dzisiaj już, nie wiem dlaczego, już któryś raz z kolei, ale no cały czas jakby brakuje mi tego oczyszczenia. Cały czas czuję, że potrzebuję jeszcze i już spaliłam ze dwa Palo Santo i kadzidełka i szałwia tutaj cały czas płonie. Nie wiem, tak czuję, że trzeba po prostu pooczyszczać, aż jest siwo w pomieszczeniu. Ale Freja śpi u góry, nie przeszkadza, więc jest okej. Dobra, kochane lwy, otwórzcie się na zmiany. Pozwólcie sobie na te zmiany. Ojej, prawda, wybaczcie. I dziękuję tym, którzy mówią na zdrowie. Nie bójcie się walczyć o swoje. Ojej, prawda, wybaczcie. Panny. Co dla panny na ten tydzień? URUZ. Panny powinny zadbać o zdrowie. Panny powinny zadbać o siebie. Panny powinny zadbać o swoje samopoczucie, o stawanie na nogi, o uziemienie, ugruntowanie. Będziecie miały taki dar pójścia po swoje. Będziecie miały tutaj taki dar stanięcia na własnych nogach. Natomiast też trzeba jakby na to się otworzyć i pozwolić, by tak się zadziało.
Zwróćcie uwagę, czy coś Wam tutaj przeszkadza, czy coś Wam tutaj na przykład w zdrowiu, czy jest jakaś sytuacja, na którą trzeba zwrócić uwagę. Zwróćcie uwagę na swój żołądek też. Powiedziałabym w tym tygodniu na to, co jecie. Ale przede wszystkim może nie chcieliście dostrzegać swoich kłopotów zdrowotnych albo tego, co się dzieje. A runy mówią, że trzeba do tego stanąć, przyjrzeć się temu, zrobić z tym porządek i tyle. Waga, co dla wagi na ten tydzień? O! Tasowałam, tasowałam i wyszła ta sama URUZ. Więc waga, tak samo jak panna, powinna zwrócić uwagę na swoje zdrowie. Może tutaj jest coś, co odsuwaliście od siebie, czym nie chcieliście się zająć albo nie zwracaliście na to uwagi. Teraz już jest czas na to, żeby to zrobić, przyjrzeć się swojemu zdrowiu. To jest też czas stanięcia za sobą, takiego ugruntowania się, zabezpieczenia swojej pozycji, bym powiedziała, w pracy czy w domu. To jest takie, stoję, jestem tutaj, jestem obecny. I po prostu korzystanie z własnego autorytetu. Praca z energią ziemi u Was jak najbardziej też potrzebna. No, przebywanie na łonie przyrody, na tym pięknym śniegu, kochani. Skorpiony. Co dla skorpionów na ten tydzień? Skorpiony będą miały kaskę, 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 kaskę. Nowe pomysły, nowe idee, nowe możliwości zarabiania. Może być nowa propozycja pracy. Natomiast też tutaj sprawy związane z finansami. Płynie do Was obfitość finansowa. Więc skorpiony kochane, się na nią otwórzcie. Otwórzcie się i pozbierajcie te wszelkie możliwości, które do Was wpływają. One będą Was tutaj obdarowywać finansami, więc naprawdę tutaj pojawi się okazja do zarobienia pieniędzy. Także fajna karta dla Was. Ale też skorpiony, zwróćcie uwagę na wszelkie nowe pomysły, zapisujcie sobie, bo z tego też mogą być pieniądze. Strzelcy. Co dla strzelców na ten tydzień? Strzelcy będą otwarte na współpracę, a właściwie trochę przymuszone do współpracy z tego, co ja widzę. Czyli trochę na zasadzie, że nie chcę, ale muszę korzystać z pomocy innych. Bądźcie tutaj też otwarci na to, bo to przyniesie Wam tutaj pozytywne jakby zakończenie danej sprawy, otworzenie się na to, więc ja bym tutaj powiedziała, że jak najbardziej korzystajcie z pomocy innych.
Tutaj może być dobry moment na załatwienie wszelkich spraw urzędowych dla strzelcy, wszelkich spraw sądowych. Tutaj będziecie znajdowali właściwe osoby na właściwym miejscu. Więc otwórzcie się na tą współpracę, otwórzcie się na kompromisy i na to, że czasami z kimś po drodze jest iść łatwiej. Koziorożce, co dla koziorożców na ten tydzień? O, koziorożce moje kochane, wy macie ALGIZ, jesteście zabezpieczone, jesteście tutaj pod dobrą opieką, jesteście pod tym cudownym tęczowym parasolem, tak samo chyba jak barany w tym tygodniu. Więc ALGIZ będzie was chronić, będzie się wami opiekować, będzie otaczać was opieką, będzie zsyłać wam osoby, które też będą stawać przy was, które będą pomagać wam rękę. Ja często mówię, że to są aniołowie w ludzkiej postaci, bo to jest ktoś taki, kto, nie wiem, no powiedzmy, że się idziecie po drodze i się poślizgniecie i ktoś nagle poda rękę i was po prostu podniesie, zatrzyma. Tak uchroni przed upadkiem. I takich ludzi też możecie tutaj spotykać. Ale cokolwiek sobie zaplanowaliście na ten tydzień, powinno wam się to wszystko poudawać i korzystajcie. Korzystajcie ze wsparcia, z pomocy tutaj sił wyższych i osób, które staną na waszej drodze, bo są wam postawione po coś. Także cudownego tygodnia. Wodniki. Co dla wodnika? A wodnik będzie doświadczał czegoś nowego. A tydzień, w którym wiele rzeczy może się wyjaśnić, wiele rzeczy może się pokazać. Otwórzcie się tutaj na to. Otwarcie się na zmiany, na intuicję, na słuchanie, na wewnętrzne przekazy. To jest Kenaz, to jest coś może się tutaj ujawnić. To może być tydzień namiętności, tydzień romansu też, jeśli do tego dopuścicie, ale to jest takie... Pamiętajcie, że Kenaz to ogień, to ciepło, to też wasz wewnętrzny ogień i wewnętrzna pasja, więc to będzie też taki tydzień, w którym wasze wewnętrzne doznania będą dla was bardzo istotne, ale przede wszystkim otwarcie się na to, co przychodzi, dostrzeganie tego, co się pojawia, będzie tutaj istotnym, a osoby, które chciałyby cokolwiek tutaj rozwijać w sferze duchowej, zwróćcie uwagę na jasnowidzenie. Ryby.
Co dla ryb na ten tydzień? O! No i tak. I po cóż tu tasować, jak to samo wychodzi, nie? Ale wy też, kochane ryby, macie tak samo jak wodniki runę Kenaz, czyli też otwarcie się na siebie, otwarcie się na wewnętrzną pasję, otwarcie się na wewnętrzne doznania, otwarcie się na zmianę, ale też coś w tym tygodniu może się dla Was ujawnić, pokazać, coś możecie dostrzec jaśniej. Praca nad emocjami, praca nad podświadomością, praca nad jasnowidzeniem. To jest coś też, co w tym tygodniu może Wam się tutaj udać. Wiele rzeczy może się wyjaśnić, wiele rzeczy możecie dostrzec. Powiedziałabym, że też dużo namiętności, ale może i romansów, więc cóż, kochane ryby, od Was zależy. Ja Wam życzę cudownego tygodnia. Pa!